Pani Maria Tiszkowska i pani Irena Biernacka. Okej. Szanowni Państwo, witamy serdecznie w Pałacyku Gościnnym. No, w wyjątkowej okoliczności. Dlaczego? O tym za chwilkę będzie mówił pan prezydent Tadeusz Truskolaski jako gospodarz naszego spotkania. Witam serdecznie panią Irenę Biernacką oraz panią Marię Tiszkowską. Panie, które no, aktywnie walczyły o demokrację na Białorusi i stąd ich obecność w Białymstoku, ponieważ tutaj muszą szukać wytchnienia, tak, i bezpieczeństwa w naszym mieście. Witam również panią Annę Kietlińską, prezes Podlaskiego Oddziału Stowarzyszenia Wspólnota Polska, również zastępcę prezydenta miasta Białegostoku Zbigniewa Nikitorowicza oraz Andrzeja Ostrowskiego, dyrektora Zarządu Mienia Komunalnego w Białymstoku. Zanim zabierzemy głos, ja bym chciała, żebyśmy chwilkę poświęcili na zobaczenie, o czym będziemy dzisiaj mówić. Także poprosimy przejście na boczek chwileczkę. To było pierwsze spojrzenie na e, mieszkania, które za chwilę pan prezydent tak w sposób symboliczny przekaże paniom Marii i pani Irenie. Ja najpierw tu mamy klucze, panie prezydencie.
Najpierw, a które, które?
Zielone dla pani Ireny, niebieskie dla pani Marii.
Dobrze. Dobrze, zielone dla pani Ireny, proszę bardzo. <clears throat> Gratuluję i życzę, żeby się dobrze mieszkało, żeby Polska spełniła oczekiwania i nadzieje, w które pokładacie. Wszystkiego dziękuję bardzo i witam w Białymstoku.
I panie prezydencie, prosimy o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, chyba nie ma lepszego momentu na to, żeby wręczyć te klucze niż dzień dzisiejszy. Bo właśnie wczoraj dowiedzieliśmy się, jak reżim Łukaszenki postępuje z opozycjonistami. Mąż pani Tichanowskiej, Swietłany Tichanowskiej, otrzymał osiemnaście, karę osiemnastu lat w kolonii karnej. Pozostali, którzy zostali skazani na kary od czternastu do szesnastu lat kolonii karnych. Bohaterką dzisiejszego spotkania <clears throat> Również grożą wysokie kary, gdyby wróciły na Białoruś w okolicach właśnie tych, których powiedziałem, czyli dwanaście czternaście lat kolonii karnej. Tylko za to, że mają swoje zdanie. Tylko też za to, że, że akurat w przypadku pań są Polkami i działały na rzecz naszych rodaków na Białorusi. Dlatego też <clears throat> cieszę się, że mogliśmy pomóc. Dziękuję tutaj radnym Rady Miasta, którzy podjęli stosowną uchwałę, abyśmy mogli te dwa mieszkania przekazać. Państwo widzieliście wnętrza tych mieszkań, to są mieszkania po remoncie, nieumeblowane. Wielkość jednego to czterdzieści osiem metrów, ponad drugiego ponad trzydzieści osiem metrów kwadratowych, więc można powiedzieć, już nadają się do zamieszkania i myślę, że ten standard będzie taki, który pozwoli na wygodne mieszkanie. Nie spotykamy się w tych mieszkaniach z uwagi na bezpieczeństwo naszych bohaterek. Nie <clears throat> podajemy adresów, gdzie te mieszkania są, z uwagi na to, że no, ręce reżimu, jak Państwo wiedzą, czasami są bardzo długie. Obie panie są zasłużone dla Związku Polaków na Białorusi. Obie panie mają karty Polaka, więc legalnie tutaj przebywają. No i niestety, dopóki będzie reżim Łukaszenki, nie mają prawa wjechać na Białoruś. Także cieszę się, że mogliśmy pomóc i nie wiem, nie, nie, nie sprawdzałem tego, może Państwo dziennikarze mnie zweryfikują, ale wydaje mi się, że to jest pierwsza inicjatywa w kraju, taka konkretna, że zostały przekazane mieszkania konkretnym osobom i tym, którzy potrzebują naszej pomocy. Dzielimy się tym, co mamy. Chcemy pokazywać, że też ludzie, którzy tam walczyli, walczą, chociaż wczoraj przeczytałem takie zdanie, że nie istnieje takie pojęcie jak opozycjonista białoruski na wolności, na Białorusi, że po prostu te osoby zostały już przez reżim po prostu e, umieszczone e, w więzieniach. E, no wiemy, że również bez wyroku, już, już chyba ponad pół roku e, pani Angelika Borys w dosyć ciężkim stanie przebywa. Też chciałem podziękować Wspólnocie Polskiej, bo to właśnie z inicjatywy Wspólnoty Polskiej, tutaj obecnej pani Anny Kietlińskiej, która wystąpiła z wnioskiem do mnie, aby tym paniom pomóc i dzisiaj mamy szczęśliwy finał tego właśnie, tych naszych działań. Dziękuję bardzo. Życzę powodzenia, życzę, aby pierwsze Boże Narodzenie, pierwszy Sylwester w Białymstoku przyniósł przede wszystkim dużo zdrowia, ale też nadziei i optymizmu na lepsze jutro. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i o zabranie głosu proszę panią Marię Tiszkowską. Pani Mario, tutaj do tamtych mikrofonów.
W tym wyjątkowym dla nas dniu chcemy serdecznie podziękować dla pana prezydenta miasta Białystok, dla Rady Miejskiej, dla Wspólnoty Polskiej za przekazanie nam mieszkania, za te dobre słowa, które dodają nam własne siły. Tak układa się w życiu, że człowiek powinien mieć to miejsce, do którego, do którego się wraca, to mieć dom. Już ponad pół roku jesteśmy w Polsce. Polska stała dla nas domem, gdzie my powinniśmy żyć, pracować. Dzisiaj w taki radosny, oczywiście, że nie jest aż taki radosny, bo tysiące Polaków cierpią za nas wszystkich. No ale on jest wyjątkowy, radosny, wzruszający bardzo, przepełniony tą miłością, życzliwością ludzką i wielką dumą, że Polska o nas nie zapomina. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. I o zabranie głosu proszę panią Annę Kietlińską ze Stowarzyszenia Wspólnota Polska.
Proszę Państwa, panowie prezydenci, Wspólnota Polska działa w Białymstoku od trzydziestu lat. Tyle lat, ile liczy sobie Związek Polaków na Białorusi. Od samego początku um, Związek Polaków na Białorusi był razem z nami, my byliśmy razem z nim, pomagaliśmy, wspieraliśmy się, przyjaźniliśmy się. Zawsze Związek Polaków na Białorusi mógł liczyć na nasze miasto. Tu przyjeżdżały dzieci na kolonie, tu robiliśmy akcje wakacyjne. Pamiętacie Państwo żółty autokar, którym dzieci z różnych miejscowości na Białorusi przyjeżdżały tutaj. Wszystkie to były dzieci uczące się języka polskiego w szkołach zorganizowanych przez Związek Polaków. Jeździliśmy do Grodna. Pamiętam taki wyjazd z panem wiceprezydentem Nikitorowiczem do Wołkowyska. Wyjazd taki wigilijny, kiedy podejmowała nas grupa Związku Polaków na Białorusi, tam pod kierunkiem pani Marii Tiszkowskiej, gdzie dzieci nas przywitały kolendami, wierszami, częścią artystyczną. Myśmy tam czuli się jak u siebie. I mieliśmy też taką, takie przekonanie, że ile razy myśmy tam jechali, czekały nas gorące polskie serca. Kiedy przyjeżdżały dzieci, przyjeżdżali Polacy tutaj do Białegostoku, też wiedzieli oni, że tu jest bezpieczna przystań.
Czasy są płynne i coraz bardziej skomplikowane. Kiedy Związek Polaków na Białorusi znalazł się w potrzebie, kiedy liderzy znaleźli się w więzieniu, myśmy nie widzieli innej możliwości, jak znalezienie się obok nich. Na odległość komunikowaliśmy się, organizowaliśmy pomoc finansową. W tej chwili, odkąd zaczęło przyjeżdżać bardzo dużo osób z Białorusi i bardzo też dużo osób związanych ze Związkiem Polaków, którzy poddawani byli represjom, odpowiedzieliśmy na te potrzeby organizacją w Białymstoku Centrum Pomocy Humanitarnej dla Polaków z Białorusi. Organizowanym, to jest projekt organizowany ze środków rządowych, ale tutaj wszyscy w Białymstoku tak pracujemy na ten projekt i, i jesteśmy. I to jest ważne dla tych osób, które są tutaj, które musiały opuścić swoją granicę, ale ważne też dla tych, którzy tam zostali i zmagają się z reżimem, bo wiedzą, że i powinni wiedzieć, że w sytuacji kryzysowej to istnieje coś takiego jak wspólnota polska i wspólnota polska, ja nie mówię o stowarzyszeniu, mówię ogólnie. I wspólnota polska ma pewnego rodzaju obowiązki wobec naszych rodaków rozproszonych na całym świecie, a tutaj w naszym mieście tego nie rozpatrujemy w kategoriach tylko obowiązków, to są takie relacje nasze, przyjacielskie. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo dziennikarze mają pytania?
Indywidualny.
Jeśli nie, to indywidualnie. Zatem dziękujemy bardzo za spotkanie. Poprosimy jeszcze o chwilę pozostania do wspólnego zdjęcia. My już kończymy transmisję na profilu Miasta Białystok. Dziękujemy. Do zobaczenia.